Siemanko, z tej strony Matti Harry i witam w kolejnym Let's Play, a więc jest to Far Cry 1. Trochę o tej grze, więc jest to gra typu FPS, taka strzelaninka. Główny bohater to Jack. Jego przygody naprawdę są fajne. Jeśli chcecie więcej, znaczy nie, jeśli chcecie dowiedzieć się, jak się zakończy, to zapraszam do kolejnych odcinków. Więc zaczynamy.
Muszę się stąd jakoś wydostać.
Klikamy Ctrl V, czołgamy się. Jakiś trup. Ładna grafika, to nie? Jak na tą grę 2004 roku. Ten tekst będzie naprawdę dobry. Zobaczcie.
Słuchaj, śmieciu! Gdzieś tutaj siedzi dureń w czerwonej hawajskiej koszuli. Jak tylko go zobaczysz, wezwij mnie natychmiast. Zrozumiano?
Tak jest.
Wyruszam.
Gdzieś tu jest dureń czerwonej koszuli. Nie mogę tym tekstem.
Halo, jesteś tam? Podnieś radio, jeśli mnie słyszysz.
Radio.
Wiem, że tam jesteś.
Naprawdę.
Śledziłem cię, odkąd przybyliście tu z Wal.
Kim jesteś?
Facetem, który ci powie, jak przeżyć. Mów mi Doyle.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci ufać?
Cóż, na początek co powiesz na to, że cię jeszcze nie wydałem? To radio ma czytnik sygnałów biologicznych, a skoro wiem, że tam jesteś, mogłem to już dawno zrobić.
Racja, mów dalej.
Słuchaj, musisz spadać stamtąd jak najszybciej. Pomogę ci, ale nie masz zbyt dużo czasu. Jest tu wyjście, które prowadzi do małego obozu, ale uważaj, bo wszędzie jest pełno najemników.
Ta, zauważyłem. Przy okazji, nazywam się Jack Carver.
Czekaj.
Według mojego raportu nosisz czerwoną koszulę. Powinieneś nałożyć na nią kamizelkę kuloodporną. Będziesz się mniej rzucał w oczy.
No tak. Ale jesteś.
Hej, dobre wieści. Teraz znacznie lepiej odbieram twój sygnał. Powinieneś przeszukać chaty, może jest tam broń i ekwipunek. Idź powoli i unikaj kontaktu. Naprawdę nie chcesz zaalarmować strażników.
Gdzie on jest?
No co ty? Gdzie on tu wyjdzie?
Zdychaj, gościu!
No, nie.
Co tu się stało?
Nie, nie mam nic.
Wdepczę cię w ziemię!
Dobra.
Co my tam jeszcze? To był ten gość przecież. Gdzie on jest? Dobra. Pięknie. Idziemy dalej.
Jack, udało mi się zlinkować twój kompas z moim nadajnikiem. To oznacza, że mogę ci teraz wysyłać współrzędne. Dzięki temu będziesz przynajmniej mniej więcej wiedział, dokąd iść.
Mamy kłopot z wirnikiem w helikopterze. Zespół techniczny Alfa zameldować się natychmiast.
Możesz zbadać okolice przez lornetkę. Zauważ, że urządzenie ma wzmacniacz dźwięku i wykrywacz ruchu. Dr Krieger rozdał wszystkim lokalizatory, które możesz namierzyć za pomocą lornetki.
No ja. No nie. Jestem dobry.
Powinieneś zakraść się do któregoś z ich pojazdów i podjechać do lądowiska helikoptera. Jest po drugiej stronie wyspy. Stamtąd możesz zabrać jakąś łódź i uciec z wyspy.
No. Przełączymy sobie na pojedyncze strzały. Będzie lepiej. F5.
Wszystko w porządku?
Uważaj, najemnicy są szkoleni do działania w grupach.
Uwaga, cały personel. Dzisiejszy seans zostaje odwołany.
Jeśli zaalarmujesz jednego, sprowadzi innych.
Do czasu zakończenia alarmu odwołuje się także wszystkie inne rozrywki.
Gdzie on uciekł? Jesteś mój.
I pięknie. Dalej. Strzelają.
Gdzie on uciekł?
Tu jestem.
Teraz cię mam!
Komendy.
Straciłem kont.
Nie możesz ukrywać się wiecznie!
Ugryź mnie w dupę!
Gdzieś tu była taka kartka. O, jest. To jest to. O.
Cholera!
I to, na co czekałem.
O, to jest to.
Sądzę, że trzymają wal w stacji paliwowej na starym lotniskowcu. Niestety, musisz to sprawdzić z bliska.
Lotniskowcu?
Tak, podczas II wojny światowej japoński lotniskowiec wpłynął tu na mieliznę.
A tu amunicja jakaś?
Teraz najemnicy Crowa zamontowali na nim stację paliwową dla śmigłowców.
Ta cała sprawa z każdą chwilą robi się dziwniejsza.
Jeszcze nic nie widziałeś. Po prostu uważaj.
Paliwo. Amunicję tylko. Dalej. Broń. To będzie fajne. Co oni tu mają? Jednak. Gdzie? Gdzie? Dobra, jedziemy dalej. Idziemy. 40.
Hej, kto to?
To tylko tak idzie. To tu zaraz eksploduje.
Kto tam jest?
Trzymajcie się.
Dobra, Doyle, widzę lotniskowiec. Jak mam się do niego dostać?
Byłem tam tylko raz, ale pamiętam, że w jednej z burt była dziura. Powinieneś dać radę wejść tamtędy.
Byłem tam tylko raz.
Ruszam.
I zaraz będzie koniec misji. Zapraszam do drugiej, która ukaże się może jutro. Nie zauważył mnie. Nie widzi mnie. No i to będzie tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania następnego.
Tam jest! Granat!
Co to do cholery było?
To będzie tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania następnego. Więc do zobaczenia. Trzymajcie się, oglądajcie jak zawsze, komentujcie.